Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy nabytek. Kupiłem nowe króliki. Samica nowozelandzka czerwona z maja, z rodowodem. Samica z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ładna samiczka z hodowli czterysta P. I kupiłem jeszcze samczyka. Taki ładny samczyk, trochę się boi jeszcze. Samiec po ocenie i z rodowodem dziewięćdziesiąt pięć punktów z hodowli osiemset siedemdziesiąt trzy P. I ten samiec, jak i samica, będzie w stadzie podstawowym. W stadzie podstawowym również będą ta będzie też samica z hodowli czterysta P. Ona jest prawdopodobnie zakocona i raczej będzie kotna, bo widzicie, ściółkę już przekopuje. Yy, trochę pogru-, pogrubiała, jeszcze jej ten podgardle urosło, więc myślę, że będzie raczej kotna. I ona zostaje też w stadzie podstawowym. I w stadzie podstawowym jest jeszcze samczyk. Już wam pokazuję samczyka. Tam jest samczyk z hodowli też czterysta P. I właśnie o, e, ta samiczka jest zakocona. Pokryta jest tym samcem. I on też zostaje w stadzie podstawowym. Też ładny samczyk, duża głowa. On ma wagę cztery i cztery kilo. Ta samica ma wagę cztery i pół kilo. Ta samica z maja, nowy nabytek, ma wagę trzy osiemset. Młodziutka, mała samiczka. I ten samczyk po ocenie z hodowli osiemset siedemdziesiąt trzy P, on ma wagę cztery osiemset. Więc jest prawie, jest o kilo cięższy od tej. No, samczyk. Jeszcze się trochę boją. Dobra, to możemy je sobie... A, i propos jeszcze tych, to tutaj mam jeszcze te barany. Nadal, nadal są ze mną, jeszcze się nie sprzedały. Więc teraz je sobie nakarmimy. Wszystkie. Mamy. No.
Trochę przekopuję już tą ściółkę. Siano wywaliła z paśnika. Więc może coś z tego będzie, fajnie by było. No i patrzcie, pod gardle jej urosło. Zobaczymy. Na dwunastego ma termin. Zobaczymy, co się z tego okoci. Samiec ładnie futruje. O, ta już od razu podeszła, więc ona o wiele też więcej je, więc myślę, że będzie raczej zakocona, kotna. Samczyk. Nie chce mi lucerny coś jeść. Bo y, w tej paszy... Czekajcie, może... O, w tej paszy mam lucernę też. To, to nie chcę jej jeść. Wszystko je, lucernę zostawia. O, taki samczyk. Muszę mu oczy zakroplić, bo mu łzawią. Krople muszę jakieś kupić i zakroplę mu. Teraz jeszcze te barany mam nadal. Nie chcę się sprzedać. Ten wysypuje ciągle z tego paśnika. Tak to nigdy nie wysypywał. Poszedł do nowej klatki, to zaczął wysypywać. Idź. Dobra. <clears throat> No i tutaj jest jeszcze ta. Ale ona ma, to jej nie będę dawał. O, znowu. To się przylokuje. Pyk. Ona też ma. I młode jeszcze zostały. Trzy baranki. Wszystkie samiczki są.
Idźcie, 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 idźcie. O, dobra, jest. I tam końcowa. Dobra, jest. Jeszcze siano zostało do rozdania. Ale czekaj, może wszyscy mają. Baran ma. Idź, to ci od razu zamykam. No dobra, ten, ten też ma. One też mają, one rozsypują. Więc nie będę im dawał. Rozsypują małe. Ta ma. Tej dam. Może sobie zacznie jakieś gniazdo robić czy coś. Jakby jej naszła im ochota na gniazdo. Słomy jej na razie nie daję. Dopiero jak już się zbliży ten termin. Tak jakieś... Zależy też, kiedy gniazdo zacznie robić. Bo jak zobaczę, że już zacznie nosić, nie wiem, jutro, to jej dosypię. Na razie ma sio- same siano tu. O, jest. Muszę jeszcze jeden paśnik zrobić, bo samczyk nie ma. Dostaję tak. O. No i to by było chyba na tyle w tym filmie. Następny filmik może będzie z wykotu, albo jakiś inny, zobaczymy, czy się wykoci. Będę was informował. Do zobaczenia, cześć.